Pierwsze szczepienie B C G wykonano we Francji w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku i szczepieniu został poddany noworodek, którego matka umierała w, w, jak w ciąży i po urodzeniu dziecka na gruźlicę, i po jej zgonie dziecko dostało się pod opiekę babki, także chorej na gruźlicę. No i wykonano u tego dziecka pierwsze szczepienie. Dziecko przeżyło. W Polsce szczepienia rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. No i do wojny zaszczepiono kilkadziesiąt tysięcy osób. Szczepionka była przekazywana z Instytutu Pasteura, gdzie po raz pierwszy uzyskano atenuowany szczep Mycobacterium bovis stosowany w szczepionkach. Po wojnie rozpoczęła się w Polsce akcja szczepień prowadzona przez Duński Czerwony Krzyż. Stosowaliśmy, stosowano wówczas szczepionkę duńską, ponieważ tu wspomnę, że Instytut Pasteura rozdawał szczepionki i one potem zaczęły się różnić immunogennością, objawami niepożądanymi, być może skutecznością, także powstały jakby z tego głównego szczepu różne szczepionki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku zadecydowano o szczepieniach powszechnych, nie już o takich akcyjnych, także każdy noworodek urodzony żywy w Polsce miał być zaszczepiony i zmieniono szczepionkę na produkowaną w Polsce spod szczepu brazylijskiego Moro. Szczepionka duńska dawała sporo objawów ubocznych, także uogólnionych objawów ubocznych. I to było jedną z przyczyn, dla której wycofano się z tej szczepionki. No i początkowo te szczepienia były wielokrotnie, bo nawet siedem razy w kalendarzu szczepień umiejscowiono możliwość bycia zaszczepionym, a jeszcze dodatkowo poddano to decyzji lekarza, czy szczepiono dodatkowo osoby, które miały ujemny odczyn, a pracowały na przykład w zawodzie medycznym. Od dwa tysiące szóstego roku ograniczono szczepienia tylko do jednej szczepionki po urodzeniu, ponieważ nie wykazano, że rewakcynacje dodają coś do tego jednego szczepienia.